Halo? Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa ponownie na kanale Regionalnej Telewizji Podlasie. Witamy w naszym programie jakby poświęconemu regionowi Podlasia. Zawsze startujemy o godzinie 20:30. No nie zawsze może się to udaje z różnych przyczyn, ale staramy się ponownie być na łączu. Jeżeli mnie Państwo oglądacie, to bardzo proszę o jakiś odzew, czy głos jest słyszalny, czy obraz jest w porządku w miarę. Także bym prosił bardzo o jakieś informacje. Także zapraszamy na nasz kanał do Regionalnej Telewizji Podlasie dotyczący powiatów siedleckiego, łosickiego, bialskiego, parczewskiego, radzyńskiego, łukowskiego. Wszystkie nasze regionalne sprawy prosimy, czy prosimy, możemy tutaj na czacie swoje czynić wpisy, tak jak Państwo uważacie, odnośnie właśnie tych spraw lokalnych. Także zapraszamy na nasz kanał. Także jest to kanał regionalny, jest to raczej taka, powiem, nisza, jeżeli chodzi o Kanały na żywo regionalne raczej. No ale to jakiś pierwszy kanał, który może zapoczątkuje jakby może głębsze zjawisko powstawania takich kanałów, które będą dotyczyć właśnie regionów i społeczeństwa na samym dole hierarchii politycznej i społecznej. Także zapraszamy do komentarzy, szczególnie na czacie. Też można łączyć się przez Skype. Chcielibyśmy po prostu spróbować, bo jeszcze już jest, mi się podejrzę, piąte wydanie naszego programu i chcielibyśmy to stestować. Jeżeli ktoś ma odwagę i chęć połączyć się na Skype, to bardzo zapraszamy. Link, tak jak tu się wyświetla, do naszego Skype'a na naszej stronie. To jest RTVP spacja HD. Także to jest link na Skype'a, także można się łączyć też przez Skype'a. Jeżeli Państwo macie jakąś sprawę, zabranie głosu czy zadanie pytania. Będziemy to takim, można powiedzieć, przekaźnikiem do instytucji, do władz, do różnych też stowarzyszeń, może też jakby, może niektórzy będą mogli nas coś tutaj pomóc w jakichś sprawach. Także zapraszamy Państwa do regionalnej telewizji Podlasie. Jak wspomniałem wcześniej, startujemy, staramy się przynajmniej startować każdy poniedziałek do godziny 20:30. Na razie jest to półgodzinny program, audycja półgodzinna od 20:30 do 21:00. Także jeżeli ktoś by się też poczuł ewentualnie na siłach, jakąś współpracę z regionu, chciałby tutaj jakiś być przedstawicielem może, także też zapraszamy do takiej współpracy. Oczywiście tu nadmienię, kanał jest realizowany tylko i wyłącznie społecznie. Nie mamy żadnych dotacji, nie mamy żadnej fundacji, także póki co na razie jest to kanał realizowany, tak jak wspomniałem, społecznie i bez żadnych tutaj sponsorów czy jakichś zobligowania jakichś z tytułu zależności, także można śmiało się łączyć. Kanał jest niezależny póki co na razie, póki panuje jeszcze wolność słowa, przynajmniej częściowo w internecie. Nie jest to wyłączone, bo różnie to jest w różnych mediach oczywiście. W tym momencie chcielibyśmy Państwu jakby no, takie dosyć skromne uwagi poczynić, że Mamy dosyć dużo mediów, przez takich kanałów jest tysiące, może nie takich regionalnych, bo takich regionalnych to takich bardzo dużo nie ma, żeby ktoś zdecydował się transmitować na żywo bezpośrednio i z taką interakcją z widzami, bo to jest zawsze ciężki temat. Różnie można później dostać, może i przyjemne, i nieprzyjemne, ale na początku też zawsze przypominam, że jeżeli ktoś chciałby dokonać jakiegoś wpisu czy jakiegoś informacji, zawsze prosimy, żeby to był wpis z jakąś kulturą i bez żadnych wulgaryzmów, bo to jest nikomu niepotrzebne. Raczej byśmy prosili o staranie się takie po prostu, żeby każdy po prostu no, merytorycznie raczej, bo nic to nie wnosi tutaj do naszego jakby tematu czy naszego kanału, żeby jest masa tych oczywiście kanałów, gdzie się można wyżyć bardziej, ale tu regionalnie bardziej byśmy prosili. Może wiem, że to jest taka prośba trochę, nie wiem, czy ona przynosi jakiś skutek, ale postaramy się, żeby tutaj była jakaś, może właśnie zwrotka przyszła, jakaś zwrotka, ale może to się zaraz naprawi. Spróbujemy. Kontynuując ten temat właśnie odnośnie wysyłania jakichś informacji, czy zapytań na czacie, czy po prostu nawet zwykłego przywitania się, bardzo byśmy prosili tutaj widzów o takie podstawowe rzeczy, jak jest głos słyszalny, czy jest w ogóle słyszalny głos, czy Państwo mogą normalnie odbierać w dobrej w miarę jakości głos, tak żebyśmy bardzo prosili, jak to w tym momencie wygląda. To też takie spostrzeżenia techniczne, jakby można było od razu. Ja dzisiaj nie mogę tutaj zobaczyć takiego, w ogóle tu mam nieudostępniony pogląd, bo nie mam takiej możliwości technicznej, żeby mieć oprócz opóźnionego internetu, ale jest zwrotna, także <laughs> nie bardzo mogę to włączyć, bo później jest słychać to, szczególnie głos <clears throat> jest słyszalny i to powoduje taką zwrotną. Nie wiem, jaki jest głos słyszany tutaj od Państwa, jeżeli można by było, jak ktoś tam odbiera nasz kanał. Ja tu zaraz może sobie sprawdzę. Sprawdzę tutaj, jak to wygląda. Na razie widzę, jest chyba w porządku. Jesteśmy na transmisji. Także powinno być w porządku.
No już prawie 10 minut naszego programu jest. Także prosimy Państwa o kontakt jakiś, czy to na czacie na YouTubie, czy ten, zaraz jeszcze tu podam. Zobaczymy, czy to działa. Nasza strona w sensie czatu, czy jest jakaś informacja. Przepraszam Państwa, jeżeli nie mogę tu Państwu w tej chwili na czacie odpisać, czy ewentualnie, bo są różne zajęcia. Nie śledzę tego na bieżąco, ale jakby tak można było właśnie w tych godzinach 20:30 właśnie się zmobilizować, jakby ktoś miał ochotę w tych godzinach, to bardzo bym prosił i wtedy mogłem na bieżąco po prostu odpisać dla Państwa, jaki jest, no, na jakieś zapytanie, czy w ogóle jakąś informację odnośnie kanału, czy transmisji, jeżeli kogoś to by interesowało. No i tak jak wspomniałem, też jakaś tam współpraca jest mile odnośnie regionu, jeżeli ktoś ma jakieś pytania. Tak jak wspomniałem, jeżeli ktoś interesuje się sprawami społecznymi, to bardzo proszę taką interakcję. Jeżeli ktoś by tam chciał zostać sprawozdawcą, czy reporterem z danego regionu, to też zapraszam do naszego kanału. Tak, a połączenie teraz już chyba raczej nie ma problemu, można ze zwykłego smartfona łączyć się przez Skype'a. Także to raczej wydaje mi się przynajmniej to nie stanowi żadnego problemu, szczególnie dla ludzi młodych, którzy z tym już razem są obeznani, z tą technologią połączenia. Wystarczy na smartfonie ściągnąć sobie aplikację Skype. No i oczywiście trzeba mieć swoje konto na Skype'ie, to jest tak podstawa, jeżeli ktoś nie ma, to można się zalogować, zarejestrować. Także nie jest to bardzo skomplikowane. Jeżeli ktoś miałby ochotę i chciałby po prostu uczestniczyć właśnie przez taką formę połączenia, jest to bardzo, wydaje mi się, proste i w tych czasach, w tym momencie chyba najbardziej takim aktualnym, jakby aktualną możliwością, żeby korzystać z tego właśnie i łączyć się w ten sposób. Także zapraszam. Zaraz jeszcze tu miałem zrobić wpis i momencik, żeby zobaczyć, czy działa czat.
Dobrze, zobaczymy. Może ja tu piszę. O, czy się pojawiło na belce? Jest dobrze. Także coś takiego będzie się wyświetlało. Jeżeli Państwo tu wpiszecie, będzie się wyświetlało właśnie w tej formie tu u nas na kanale. Każdy wpis Państwa na czacie, także zapraszamy do wpisów, jeżeli ktoś miałby ochotę i korzysta. I tak, jak wcześniej wspomniałem, kanał jest poświęcony naszemu regionowi, to znaczy regionowi Podlasia, aczkolwiek to jest taka trochę dziwna, nie wiem jak to ująć i dobrze sprecyzować określenie Podlasia właśnie, <laughs> bo do tej nazwy przypisuję sobie jakby inne województwo, czy tak inna strefa, nie? Ale jakoś tak na razie nie ma jakiegoś specjalnie tu problemu z tym. Jak wiemy, jest może północna część Podlasia i południowa, możemy to tak nazwać, nie? Czy centralna, nie wiem, to już <laughs> każdy jak sobie według własnego uznania. W każdym bądź razie tutaj kanał jest poświęcony regionowi, tak jak wcześniej już wspomniałem na początku. Powiat siedlecki, łosicki, bialski, parczewski, radzyński, łukowski. Także no tak przynajmniej na tym poziomie staram się, żeby to było w takim zamkniętym regionie tych powiatów, 6 powiatów, także zapraszamy z tych powiatów osoby, które no, dotyczy po prostu ten kanał, który jest dedykowany właśnie tym powiatom, temu regionowi, także kanał jest regionalny z nazwy, tak jak Państwo widzicie. A kanał nazywa się, znaczy program nazywa się Wieczór z Regionalną Telewizją Podlasie, także to jest wydanie właśnie wieczorne, na razie półgodzinne, każdy poniedziałek od godziny 20:30 do 21:00. Także jeżeli ktoś ma ochotę zabrać jakiś głos, czy ewentualnie wpis poczynić, to bardzo prosimy. Oczywiście, ja jeszcze raz przypominam, kanał jest tylko i wyłącznie realizowany społecznie, niezależnie, bez żadnego na razie sponsoringu, dotacji, jakiejś fundacji, bez żadnego wsparcia, czy to z instytucji prywatnej, społecznej i tak dalej. No tak jest, można powiedzieć, że po części jest to takie realizacja własnego takiego hobby, czy coś takiego, budowa takiego kanału. Także zapraszamy też, kto by chciał jakąś nawiązać oczywiście na zasadach społecznych współpracę z kanałem, ma potrzebę jakiejś wypowiedzi się, czy nawet nie musi być to jakaś stała współpraca, ale ktoś ma jakąś swoją sprawę do zaprezentowania, jakieś właśnie sprawy społeczne, nie, jakieś środowiskowe, także nawet jakieś sprawy kultury, to zapraszamy tutaj, nie? Można w jakiejś formie, no tam nie mamy dużo jakichś środków w sensie sprzętowym czy technicznym, ale trochę możliwości jest, także możemy jakąś formę, oczywiście no wcześniej ustalając, nagrać jakiś, nie wiem, reportaż, czy jakiś dokument, czy jakieś spotkanie, także to możemy uczynić. Jeżeli ktoś ma tutaj z jakiegoś tu regionu, właśnie naszego tutaj regionu Podlasia, by chciał jakiś mało dobry pomysł, fajny, czy jakieś wydarzenie jest społeczne, które warto by było nagrać, zapisać i utrwalić, także prosimy o kontakt, o informacje, także oczywiście no, z jakimś wyprzedzeniem, żeby to było możliwe. Wcześniej ustalenie po prostu szczegółów. Także bardzo prosimy też, jest taka możliwość. Ja tutaj będę się starał, w tej chwili jeszcze są takie drobne niuanse co do szczegółów i prezentacji takich kwestii jak poszczególne powiaty i wydarzenia z poszczególnych powiatów. Bym też Państwa, jak wspomniałem, prosił o taką jakby informację, czy coś, jakieś wydarzenie i z punktu Państwa widzenia jest to sensowne, żeby to podnieść temat z jakimś wydarzeniem, czy jakimś no, spotkaniem i tak dalej, gdzie są jakieś informacje udzielane przez władze, czy jakieś po prostu wydarzenie, które można by było po prostu nagłośnić, czy bardziej rozszerzyć i po prostu na naszym tu kanale w jakiejś formie po prostu zaprezentować. No, widzę, już ponad 15 minut minęło. Jeszcze raz sprawdzę, czy działa nam tutaj czat. Na razie dzisiaj widzę, że... A właśnie, zauważyłem, że jest jeden wpis, ale to wcześniejszy. Przyjaciele Wolności też witam i pozdrawiamy przyjaciół Wolności. Jeżeli gdzieś ktoś jest, czy jesteście Państwo, to proszę o informację, czy technicznie jest w porządku, czy głos jest słyszalny dobrze. Bo niestety nie mam tutaj, znaczy mam podgląd, ale jak włączę, to będzie, podejrzewam, zwrotna i może być problem ze słyszeniem, a nie chciałbym ryzykować właśnie tej informacji, ale może na chwilę włączę i zobaczę.
Dobrze. Na chwilę przerwałem, żeby sprawdzić. No właśnie, zwrotna się włączyła. No i to tak właśnie działa. I to właśnie to jest problem z możliwością stałego podglądu, jak jest po prostu wychodzi live na żywo. Ale myślę, że jest dobrze teraz. Już powinno być w porządku. Jeżeli są jakieś uwagi, to bardzo proszę wpis na czacie, czy jest dobra słyszalność. I zaraz jeszcze się przełączę, zobaczę, bo tak też nie mam podglądu bezpośrednio tutaj na czacie. Może jeszcze tu podam naszą stronę, bo będzie później w powtórce będzie można to zobaczyć, jeżeli Państwo będą chcieli to obejrzeć sobie ponownie. To wydanie właśnie regionalnej telewizji Podlasie w programie Wieczór z regionalnej telewizją Podlasie. Także taki tytuł programu jest. Zawsze startujemy godziną 20:30 do 21:00. Na razie jest każdy poniedziałek 30 minut. Także póki co na razie nie ma żadnego wpisu i nie będziemy więcej realizować, znaczy w sensie realizować więcej wydań. Jak będzie większe zainteresowanie, to możliwość jest taka, że po prostu byśmy to zwiększyli ramówkę i ewentualnie rozszerzyli, wydłużyli, ale na razie jest to taka, można powiedzieć, wprowadzenie, zajawka kanału. Może za jakiś czas ktoś będzie zainteresowany, ileś osób. Będziemy to starali się rozwijać. Zobaczymy. W każdym bądź razie na razie nie widzę. Proszę o wpisy na czacie. Zerknę tutaj jeszcze raz, spróbuję wpisać. Może zaraz wpiszę jeszcze stronę. Zostało do końca kanału 10 minut.
Znaczy do końca programu jest 10 minut, a jeszcze taka informacja, jeżeli ktoś ogląda nas przez YouTube, to dzisiaj widzę, że kanał w telewizji kablowej jest nieczynny. Wcześniej zgłosiliśmy problem do serwisu. Kanał jest emitowany, jak już w poprzednich wydaniach mówiłem, w telewizji kablowej, w miejscowościach Międzyrzec, Łuków, Radzyń. Także w Międzyrzecu jest nadawany w technologii DVB-C, znaczy technologii kablowej, w Łukowie w IPTV i w Radzyniu również w IPTV, chyba bodajże kanał 993. Także zapraszamy też do telewizji kablowych w tych miejscowościach Łuków, Radzyń, Międzyrzec. Także kanał jest cały czas transmitowany 24 godziny na dobę. Ma tam różne programy, zresztą bodajże ramówka jest na naszej stronie YouTube, także można sobie podejrzeć, jakie są tam w godzinach i jakie są programy w danych godzinach. Mniej więcej jest forma taka, że co pół godziny jest dany program emitowany. Także teraz żeśmy uruchomili właśnie taką ramówkę czasową. Nie wiem, czy, ale wydaje mi się, że to jest jakaś też dogodność taka, że każdy może zerknąć na ramówkę, no i sobie ewentualnie jakiś tam program obejrzeć, jeżeli będzie zainteresowany oczywiście. Nie ma żadnego przymusu do oglądania. Także, a szczególnie zapraszamy właśnie na ten live, na program na żywo w każdy poniedziałek, godzina 20:30, pół godziny na razie program. I wszystkich widzów, słuchaczy zapraszamy też przede wszystkim na czat na YouTubie, żebyśmy tu mogli mieć jakiś odzew. W każdym bądź razie jeszcze raz spróbujemy tu wpisu, czy jest, a może ja wpiszę naszą stronę. Czy mi się tak uda to zrobić? Dobrze, zobaczymy zaraz. O, adres strony internetowej naszej, gdzie jest nasz kanał, gdzie można sobie wejść na YouTube, żeby też może było zapisane to. Zaraz to zobaczymy, czy mi się to tak uda zrobić, bo to ja przepraszam Państwa, że tak nie zwracam się bezpośrednio tutaj do kamery, ale niestety no muszę <laughs> realizować jakby technicznie wszystkie tematy i niestety jest ta niedogodność odnośnie formy takiej właśnie połączenia. Dobrze, to ja może tu na razie to puszczę, a teraz drugi pójdzie link odnośnie naszej strony. Zobaczymy, czy to poszło. Jest, dobrze. I to jest link właśnie RTV Podlasie. Także na tą stronę można wejść. Są tam różne programy również do obejrzenia. Nie staramy się wszystkich programów udostępniać jakby na stronie YouTube'owej. Wszystko leci na kanale na żywo. Tak jak wcześniej wspomniałem, kanał jest emitowany w telewizji kablowej w Radzyniu, w Międzyrzeczu i w Łukowie, w kablówce plus właśnie cały czas też na żywo leci na YouTube. Także też zapraszamy. Plus kanał teraz jest emitowany, znaczy program jest jednostkowo emitowany też na żywo na live o godzinie 20:30 w każdy poniedziałek i 30 minut. Mamy jeszcze do końca programu około 5 minut. Także jeżeli ktoś nas słucha i ogląda, zapraszamy na nasz kanał. Zaraz będziemy powolutku kończyć. Jeżeli Państwo, a jeszcze właśnie przypomnę, bo trzeba przypominać, że też można łączyć się przez Skype. Link do Skype'a tu też się wyświetla, jeżeli ktoś ma wgranego, czy ma Skype'a po prostu czy na smartfonie, czy na komputerze stacjonarnym, czy laptopie, to link to jest RTVP, spacja HD, także można się kontaktować, łączyć przez Skype'a na żywo w formie wideo, audio, także przeprowadzimy rozmowę. Bym był wdzięczny, jeżeli ktoś ma odwagę i ochotę do połączenia przez Skype'a. Byśmy też chcieli wiedzieć, czy technicznie jak to wygląda, bo jeszcze niestety oczywiście tak były próby takie wewnętrzne, techniczne realizowane, ale to zawsze to innego, jak już jest bezpośrednio połączenie jest z widzem, słuchaczem, także inna jest forma takiego połączenia. No jeszcze około 4 minut zostało dzisiejszego programu. Jeżeli ktoś ma ochotę, to będziemy powoli kończyć. Jeżeli ktoś nas słucha, a nie ma odwagi, to chociaż można się przywitać na czacie, nie? Wpis jakiś zrobić i powiedzieć, czy głos jest słyszalny w porządku, czy obraz też jest w miarę znośny. A pokażę okienko właśnie też skype'owe. Przy okazji, jak to wygląda. O właśnie, tu będziecie Państwo w tym okienku, co się w tej chwili wyświetla. W takim ciemno, to też jest między innymi do Skype'a. Także można się łączyć przez Skype'a.
Mamy tu uruchomioną witrynę taką, ale na razie jeszcze ona jest, są takie niuanse, że nie mogę tu z Państwem kontynuować dialogu i robić, bo takie chochliki powstają, żeby odnośnie połączenia właśnie, o, witamy w Google, no ale trzeba poczynić wpisy pewne, ponownie się zalogować, żeby udostępnić strony, ale to wszystko jest w przygotowaniu, także może za jakiś czas to się opanuje. Tak jak wspomniałem na początku, w trakcie naszej rozmowy, realizacja jest tutaj kanału społeczna, dlatego to tak wygląda, że niestety jest to realizowane jednoosobowo, tak jakby i operator, i technik, jakby kamery, tak zwany kamerzysta, czy mikserzysta od audio, wszystko to jest jednoosobowo, we własnej osobie, a ja się na początku oczywiście jak zawsze gapowo nie przedstawiłem, nazywam się Roman Werpachowski. Tak żeby już na zakończenie jeszcze się przedstawić Państwu. Przepraszam, że na początku tego nie uczyniłem, ale to tak w ferworze tu ustawień różnych nie dopełniłem tego obowiązku przedstawienia się. No ale teraz już na zakończenie widzę, że już zostało nam około 2 minut dokładnie, przynajmniej tak mi tu pokazuje. Zegar nie jest, nie bardzo teraz mogę synchronizować zakończenia, bo jak wcześniej wspomniałem, opóźnienie jest około 30 do 40 sekund, to znaczy to, co Państwo widzą, wyświetla się 40 sekund później, nie? Także to jakie jest opóźnienie mniej więcej. Także niestety będę się z Państwem powoli